Znajdujemy się w Bardzie, mieście zwanym miastem cudów, mieście zwanym również bramą ziemi kłodzkiej. To właśnie tu, około 1006 roku, Bolesław Chrobry założył swój graniczny gród, mający strzec dostępu do ziem śląskich, jak również do dalszych ziem naszego kraju. Gród z czasem przerodził się do rozmiarów kasztelanii, aby od roku 1300 stać się już miastem. Historia Barda nierozerwalnie związana jest również z obecnością zakonów. Od początku istnienia tej miejscowości zamieszkiwali tu Joanici, ich miejsce zajęli Augustianie, aby od roku 1247 można było spotkać tu cystersów. Przybyli oni z Lubiąża i przez prawie 6 wieków opiekowali się tą miejscowością i sanktuarium Matki Bożej Bardzkiej.
Sanktuarium Matki Bożej Bardzkiej słynie z prawie 800-letniej historii ruchu pielgrzymkowego, a związany on jest oczywiście z figurą Matki Bożej, a wcześniej z objawieniami, jakie tu miały miejsce tutaj, w tym miejscu, gdzie się znajdujemy. To mniej więcej koniec XII wieku i potem na Bardzkiej Górze, czy Górze Kalwarii, to jest mniej więcej czasy początku wieku XV. Ten kościół powstał jako jeden z ostatnich, w zasadzie z ostatnim kościołem, bo tu było sporo kościołów, one ulegały zniszczeniu, spaleniu, czy w wyniku wojen, czy naturalnych jakichś losowych przypadków. W każdym bądź razie przez te wszystkie burzliwe lata historii Barda najcenniejsze jest dla nas to, że ostała się figura Matki Bożej Bardzkiej, Strażniczki Wiary. Jest to najstarsza na Śląsku, jeżeli nie najstarsza w Polsce romańska figurka przedstawiająca Maryję siedzącą na tronie, trzymającą dzieciątko Jezus. Co jest charakterystyczne, Maryja jest w koronie i uśmiecha się z takim delikatnym uśmiechem do Każdego, kto do niej przychodzi i wyciąga Dzieciątko Jezus, jakby chciała powiedzieć, proszę bardzo, daję wam mój najcenniejszy dar, czyli swojego syna. W nawie głównej w prezbiterium widzimy przepiękny obraz Michała Willmana, scena nawiedzenia Najświętszej Marii Panny, znamy ją dobrze, święta Elżbieta przychodzi do Maryi i ten obraz ponad 5-metrowy namalował Willmann jako jeden z ostatnich swoich obrazów. Niedawno, bo niecałe 4 lata temu, zostało odkryte, że dwa inne obrazy, które dotychczas uchodziły za obrazy autorstwa pasierba Michała Willmana, czyli pana Liszki, są obrazami również Michała Willmana. Organy w Bardzie należą do jednych z największych i najpiękniejszych instrumentów, jakie mamy tutaj na Dolnym Śląsku. Historia ich powstania związana jest z historią tego kościoła sanktuaryjnego Matki Bożej Strażniczki Wiary Świętej. Kościół sam został wybudowany w roku 1704, natomiast organy zostały zamówione dużo później do kościoła. Inspiratorem budowy był kamieniecki opat Tobiasz, który w roku 1755 podpisał umowę, wtedy opiewającą to tak dla ciekawości na 3000 talarów, ze sławnym organmistrzem wrocławskim Eberhardem. Zostały one wykonane w 1759 roku i wtedy okazało się, że sześciokrotnie był większy koszt budowy tych organów, bo prawie 18 tysięcy ówczesnych talarów. Organy zostały zbudowane w ten sposób, że prospekt organowy wykonał bardzki snycerz, nazywał się Hartmann wraz ze swoim synem i ten prospekt przepiękny organowy przedstawia scenę wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Maryja jest wzięta do nieba i zbliża się w tym uniesieniu w kierunku Trójcy Świętej. Wokół tej sceny usadowieni są aniołowie, którzy grają na różnych instrumentach. Jest to muzyka, musielibyśmy tak nazwać, to muzyka niebiańska, która towarzyszy tym największym, najpiękniejszym scenom, gdy mówimy o domu naszego Ojca, czyli o niebie.
Organy te składają się z 50 głosów. W pierwszej wersji, a więc w roku 1759, posiadały 3567 piszczałek. Jesteśmy przed stołem do grania, który się składa z trzech manuałów, pierwszy, drugi i trzeci, i klawiatury pedałowej. Każda z tych klawiatur, a więc pierwszy manuał, drugi i trzeci, składają się z 54 klawiszy, natomiast klawiatura pedałowa składa się z 27. Jeśli chodzi o brzmienie naszych organów, to mamy taką ciekawostkę, że mamy 5 głosów języczkowych. Brzmią one trochę tak jak fisharmonia lub akordeon. To będzie w pierwszym manuale obój, w drugim mamy klarnet, w pierwszym mamy trąbkę, I w pedale mamy puzon i trąbkę.
W tej długoletniej historii istnienia bardzkiego instrumentu, tych sławnych bardzkich organów, było smutne to, że one pięknie wyglądały, ale niestety tak pięknie już nie brzmiały. Można było na nich grać, ale to była już naprawdę wielka sztuka. Obok umiejętności gry na organach trzeba było jeszcze umieć je odpowiednio ustawić. W zasadzie 80% instrumentu nie funkcjonowało i w związku z tym bardzkie organy postanowiliśmy wraz z panem burmistrzem i tutaj mieszkańcami naszej miejscowości odrestaurować. Pojawiła się taka możliwość remontu organów wraz z projektami unijnymi. Skorzystaliśmy z jednego z nich i dzięki temu mogliśmy podjąć dość ryzykowne, tak się wydawało, przedsięwzięcie 4 lata temu odrestaurowania bardzkich organów.
Projekt rewitalizacja zabytkowych organów w Kościele Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny rozpoczął się w 2009 roku. Trwał 4 lata, ponieważ zakończenie było w maju 2013 roku. Liderem projektu była oczywiście parafia rzymskokatolicka w Bardzie. Partnerami projektu była gmina Bardo, która współfinansowała projekt, i samorząd województwa dolnośląskiego, który również dołożył pieniądze na rewitalizację tych organów. W ramach tego projektu, oprócz oczywiście rewitalizacji prospektu i samego instrumentu, wykonano podjazd dla osób niepełnosprawnych do kościoła oraz cały monitoring wizyjny i przeciwpożarowy Bardzkiej Bazyliki. Całość projektu to 2 600 000, z czego Unia Europejska w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego dołożyła trochę ponad 1 800 000. Pozostałe kwoty gmina Bardo, województwo dolnośląskie, no i parafia, <laughs> czyli mieszkańcy Barda.
Przed samym remontem klawiatura była z tworzywa sztucznego, natomiast druga i trzecia była z płatek kości słoniowej, które trzeba było później pouzupełniać i wyregulować. Jesteśmy wewnątrz serca barokowych organów. Poprzez 18 lat praktykowania i posługiwania w bazylice naszej mniejszej bardeckiej było wiele mankamentów podczas gry. Często zawieszały się klapy, często także zawieszały się nie tylko klapy, ale i same prawda, abstrakty, które wymagały, prawda, remontu. Większość elementów w tym instrumencie pozostała oryginalna. Pozostałe zmiany nastąpiły w wiatrownicach i także wszystkich abstraktach, bo tutaj proszę zobaczyć, są wymienione abstrakty na nowe. Niektóre wałeczki pozostały te same, pozostałe inne zostały wymienione. Tak to wygląda w drugiej części Naszego instrumentu, w którym znajdują się piszczałki metalowe i piszczałki drewniane różnego rodzaju. W 1875 roku świdnicka firma Szlaga przerobiła ten cały instrument i na dzień dzisiejszy mamy 990 piszczałek drewnianych i 1889 metalowych. Funkcjonowanie tego instrumentu jest czysto mechaniczne. Instrument nie posiada żadnych elementów elektroniki, elektromagnesów. Zachowana jest oryginalne budownictwo tego instrumentu z okresu baroku. Funkcjonowanie tego instrumentu jest oparte na wytworzeniu się ciśnienia i powietrza w miechach, które są tu miechami klinowymi, przedostają się do wiatrowni. Naciskając klawisz, cięgno, które od klawisza idzie, otwiera nam klapę, wpuszczając odpowiednią ilość w odpowiednim ciśnieniu powietrze, które na danej piszczałce o danej barwie i danej wysokości daje nam odpowiedni dźwięk. Można je kombinować i stworzyć szeroką barwę, szeroką paletę barw do wytworzenia różnego nastroju danego utworu.
Cieszymy się z tego, że te organy zostały odrestaurowane i że dzisiaj mogą pokazać swoje piękno nie tylko od strony tej wizualnej, ale również od strony tej chyba najważniejszej, bo duchowej. I teraz rzeczywiście inaczej wygląda liturgia. Cieszymy się też z takich możliwości kulturalnych, które dają nam te organy.
Mamy nadzieję, że będziemy dzięki tym organom, odrestaurowanym organom, organizować wiele, wiele koncertów i już dzisiaj wiem, że 2014 rok to będzie rok pierwszych takich bardzkich międzynarodowych festiwali organowych. Inwestycje w turystykę od kilku lat są już bardzo widoczne, chociażby ostatnio odrestaurowane organy, również staromiejska zabudowa, czyli powstają piękne nowe kamienice odrestaurowane, ale również dla turysty mamy daleko idącą gamę ścieżek turystycznych, spływy pontonowe, również w Bardzie powstaje pierwsze centrum turystyki rowerowej, czyli takie spa dla rowerzysty. Mamy nadzieję, że kolejne inwestycje przyczynią się do tego, że Bardo będzie tutaj w województwie dolnośląskim, ale nie tylko, no jedną z najpopularniejszych miejscowości, jeśli chodzi o turystykę aktywną i turystykę kulturową.